Za dupeczkę się złapał.
No i lipa. Nie połowimy sobie nad rzeką Skrwą. Niestety. Jak widzieliście, skuta lodem i to równo. Trudno, trzeba przyjechać tu za jakieś dwa trzy tygodnie dopiero. Jedziemy zobaczyć na soczewkę. Dzwoniliśmy tam, nasz koleżka Marek. Mówi, że biorą okonie spod lodu. Całe szczęście, że żeśmy wzięli podlodówki, w razie co. I będziemy atakować na okonia. Miałem zakończyć już ten sezon podlodowy, ale coś czuję, że się trochę przeciągnie.
Alibi. I already know you lied. Oh no, no, don't even try. Don't even try. Watch the flame in me ignite. You didn't wanna walk, didn't wanna walk the plank. But then ready or not, then ready or not, it came. Baby, it was dark, it was hard to see. And that's when the spark lit inside of me. Oh, I was lost from reverie. Oh, oh. One day you will see what you made of me, what's inside of me. Oh, one day you will see I found my inner peace. You are to release in the dead of night. In the dead of night. Baby, when it's do or die, you know it's an eye for eye. Feel the energy align in the dead of night. In the dead of night. In the dead of night.
In the dead of night, in the dead of night. And one day you will see what you made of me, what's inside of me. Oh, and one day you will see I found my inner beast, and you watch it release.
Cały czas blaszka, nie? Daj spokój, lipa jest. Co? Lipa. No ale rano połapałeś.
Ze dwa kilo.
Ze dwa kilo, no. Tutaj widocznie z rana trzeba przyjeżdżać.
Marek, ile bierzesz blaszek? Bo kolega mówi po dychu, ale hurtem. Jakby wzięli ze dwadzieścia, to...
Nie dwadzieścia, kurwa.
Pan Golecki pięć bierze, ja bierze dziesięć, a ty ile bierzesz?
Ja biorę dwie.
Nie dwie, tylko chociaż pięć.
Taki okonek wziął na blaszkę. Co skoro skaczesz? Zobaczcie. Bla, blaszka większa od niego trochę. Taki okonek się trafił. Trzeba biegać i szukać tych okoni. Tam, gdzie teraz byłem z tyłu, to jazgarze. Ale mnie jazgarze nie interesują. Idę kawałek dalej. Zobaczymy, co tam się będzie działo. Zobaczcie. <clears throat> Taka blaszka. Taki okoń. <laughs> Se ładne stado saren wyszło. O.
O widzowie, ja to już wracam do domu. Połowiłem to, co widzieliście. Nic specjalnego. <clears throat> Trochę małych okoni. Jeden taki większy się trafił. Od groma jazgarzy. Nie ma tej ryby, to już nie ma. Dwa tygodnie temu tutaj Marek i parę jeszcze innych ludzi gadali, że pięknie połowili, ale to jeszcze w miarę wysoko woda stała. Teraz widać, jak Wisła ruszyła i ta woda tutaj na zalewie opadła. A wam jak się filmik podobał, kliknijcie łapkę w górę, subskrypcję o tutaj, dzwoneczek, a będziecie dostawać powiadomienia o kolejnych filmach. Trzymajcie się, hej!